Dzień dobry, w niedzielny poranek wyjechałem na dostawy śniadaniowe. Chcę wam pokazać, jak wyglądają zamówienia w niedzielę rano. Sam jestem ciekaw, bo już dawno o tej godzinie nie jeździłem i to w niedzielę. Drugim powodem jest test torby nowej. Nowa torba przedstawia się tak. Jest bardzo mała, ale podobno pizza się zmieści w niej. Nie ma żadnej kawy, niczego takiego mokrego. To dobrze, nie zaleje plecaka. Kurde, z tego wszystkiego zakończyłem zamówienie. To znaczy, że zamówienie jest tutaj niedaleko, skoro mi system pozwolił. W aplikacji na szczęście można podejrzeć, gdzie było poprzednie zamówienie. Klient mieszka tu po lewej stronie, więc przejechałem, <laughs> nie wiem, pięćdziesiąt metrów. Oby klient się nie ten, nie denerwował. Tu mi dzwoni kolejne. Dobra, biorę Bema Cafe Drobnera, ale ja muszę najpierw dostarczyć poprzednie. Otwarte. A te nie, te już zamknięte. Pokażę wam torbę, jaka ona jest malutka, zobaczcie. Jest taka, taka, waży pół kilograma ta torba. To jest po prostu niewyobrażalne, że jest tak lekka. Nie ma dużo miejsca. Po bokach torba nie ma żadnych usztywnień. Z tego powodu właśnie jest leciutka. Ciekawe, jak długo trzyma temperaturę. I ponownie odbieramy śniadanie. Dzień dobry, pięć dziewięć jeden. Dzięki. Plecak termiczny do testów udostępnił mi jeden z widzów, który zakupił torbę. Miał w planach jeżdżenie na Uberze. W opisie filmu znajdziecie link do firmy, w której pracuje nasz widz. Zajmuje się detailingiem samochodów. A my jesteśmy już praktycznie na miejscu, teraz w prawo odbijam. Dzień dobry. A ja nie popatrzyłem, czy jest w środku kawa. Nie. Szakszulka klasyczna. Co to jest? Omlet z szynką, pomidorami. Dobra, zostawiamy. Klient nie otwiera. Chyba chce, żebym zostawił jedzenie. A nie zaznaczył. Kolejny wpada. Ale dzisiaj śniadań z Szeskiej na Sikorskiego za prawie piętnaście złotych. I zobaczcie, nie mogę zaakceptować? No oczywiście, że nie mogę, bo co już zniknęło. W środku jest taka półeczka mobilna. Tutaj ją się wkłada. I wtedy część jedzenia możemy kłaść od dołu. Zimne na dole kładziemy, ciepłe na górę. Ale ja tą półeczkę sobie zdejmę. I tutaj z boku położę. Wtedy będę miał cały dostęp do torby. Z minusów torby, z jakiej zauważyłem, te uszy tutaj, one opadają i za każdym razem je trzeba montować. I to samo jak chcemy otworzyć torbę z góry. Po bokach mamy kieszonki na napoje. Jak ktoś używa, to spoko. Jakieś puszki na przykład, no.
Dobra, mamy kolejne zamówienie z chleboteki na Ruskiej. O, i dzwoni, proszę państwa, Uber. Ej, też z Ruskiej. Tylko nie wiadomo w jakim kierunku. Szkoda, że najpierw mi Uber nie wpadł i bym miał już go w torbie, bym wiedział, gdzie będę jechał i wtedy można Wolta dobrać, a w drugą stronę to tak średnio działa. Także podziękujemy tym razem. Bardzo podoba mi się jeżdżenie o poranku w niedzielę. Zero samochodów, zero ludzi, zero korków, szybkie odbiory, żadnych opóźnień. sto dziewięć. Dzięki. Nie ma klienta? Jaki to numer bramy? Dobry. Jest pani w domu? Ja dzwonię domofonem. Dobra, wejdziemy. A, pani tutaj. <laughs> Dzień dobry. Proszę bardzo. Torba jest tak lekka, że nie czuję się jej w ogóle. Już drugi raz nabieram się na to, że w ogóle ją zostawiłem gdzieś i sprawdzam, czy na pewno ją mam nałożoną. Zakup na Amazonie amerykańskim. I sama torba kosztuje nieco ponad sto złotych, natomiast koszt wysyłki i dodatkowy V A T to już wychodzi prawie trzysta złotych. Jakby Amazon zdecydował się na sprzedaż plecaków w Polsce, albo chociaż w Europie, no to można pomyśleć o zakupie takiej torby. sto do stu pięćdziesięciu złotych jest ok jeszcze, nie? Ale dwieście osiemdziesiąt z tymi wszystkimi opłatami to już nie na moją kieszeń. A ja tu robię przesiadkę na Bolta. Wpadło mi właśnie zamówienie z rynku. No i teraz na dokładkę jeszcze Uber dzwoni. Dlaczego Uber zawsze dzwoni w momencie, gdy ja już jakieś zamówienie wezmę? No i kolejny raz muszę go odrzucić. Z chęcią bym zrobił Ubera. Jaka kolejka po prawej stronie do Orzo. Co oni tam coś rozdają? Chyba serwują śniadania i głodni turyści chcą zjeść. Bo w hotelach, w których nocują, pewnie śniadania są drogie, albo w ogóle ich nie ma. Bolt K P. Także wracam do skutera, spożytkuję ten czas inaczej. Pokażę wam jedną rzecz, jaką zakupiłem, a dokładnie dwie rzeczy. Wczoraj odebrałem z Amazona przesyłkę i wam pokażę, co zamówiłem. Nowy case do telefonu oraz nową głowicę. Po półtora roku użytkowania ten plastik tutaj się już wyrobił w tej głowicy. Tak samo w tym tutaj uchwycie w etui. No i spróbuję to wymienić. O, jest nowa głowica. Objawy są takie, że telefon lata trochę na boki, wibruje. Coraz większy luz jest. Odkręciłem, nawet szybko poszło. Dobra. Pyk. I tutaj dokręcamy do końca. Może jeszcze tak. O, jest dobrze. Kajsik nowy.
Zobaczymy. Uwaga, chwila prawdy. No, proszę Państwa, teraz stabilnie, nic się nie rusza, ekstra, można pracować. Wiecie co, zrobimy jeszcze taki mały test. Zamontuję stare etui i zobaczymy, czy będzie latać. No jak skuterem się jedzie, o, to lepiej. Lwyw Croissant, czy jak to się czyta, zaznaczył, że gotowe. Na liście dużo rzeczy było. Mogę odebrać kapę? Dzięki. Chyba widzieliście, że ta torba ledwo co weszła do plecaka. Może na górę by weszła jeszcze druga, wtedy bym użył tej półeczki. To jest naprawdę dla mnie zagadka. Dlaczego Uber <laughs> dzwoni zawsze w złych momentach? Ja pierdzielę, zdążyliśmy. Ale tutaj sobie postoimy za to. Fajne zamówienie na Wolcie dzwoni, ale niestety w drugą stronę. Ja jadę w ogóle w innym kierunku. Szkoda, bym wziął. Ale hola hola, gdzie ja bym zmieścił to zamówienie drugie? Najwyżej bym powiesił tutaj, na kierownicy, na lewej stronie, po prawej. Odpaliłem Ubera, bo już dojeżdżam do klienta i zobaczymy, czy czwarty raz Uber zrobi taki numer, że dopiero zacznie dzwonić, jak ja już odbiorę jakieś inne zamówienie. Starbucks, jak mi się wyleje w torbie, kto nie ryzykuje, ten nie jedzie, nie? Nie wiem, nie widzę tutaj oznaczeń, czy to jest ten adres? Zaraz się będziemy pytać. Dzień dobry, to jest Hubska pięćdziesiąt cztery, tak? Dziękuję. Jakie to są super przyciski dotykowe. To się w ogóle rusza całe. Teraz jadę na Wolta po Starbucksa. Tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie jest Starbucks w Wrocławiu. Jest tutaj info, że w niedzielę niehandlowe i do godziny dziewiątej osobne wejście od strony patio. Pytanie, czy dzisiaj jest niedziela niehandlowa? <laughs> Pewnie tak. Jak ja nie lubię szukać lokali w galeriach handlowych. Sprawia wam to przyjemność? Mi nie. Pierwsze błyski słoneczne dzisiaj zawędrowały na ulice miasta. Tyle miesięcy szarzyzny. Szkoda, że te zimy są takie właśnie, jakie są. Na Wyspach Brytyjskich zimy są fajne. Nie ma śniegu, dużo słońca, ale zazwyczaj powyżej zera. Udało mi się namierzyć Starbucks. Fajnie, że jest wejście tutaj od ulicy bezpośrednio. A tak bym poszedł gdzieś na drugie piętro. Bym krążył piętnaście minut. Byłem tu kiedyś na Uberze, ale to dawno temu. Ciekawe, ile będzie trwało podgrzanie bajgla. Kurde no, dlaczego mi to robisz, Uberze? Dlaczego nie dzwonisz, jak nie mam innych zamówień? Czwarty raz. A bajgel chyba już podgrzany. Czy będzie jakiś napój do tego? Nie, sam bajgel. Dzięki.
Kolejne zamówienie wpada, bez sensu trochę, bo musiałbym teraz czekać szesnaście minut, żeby zarobić jedenaście złotych. I dodatkowo dostawa na Strońską, to się nie kalkuluje w ogóle finansowo i czasowo. Dziwne to zamówienie łączone. Wolta nie kosztuje nic zaoferowanie takiego kursu kurierowi. A nuż się skusi? Ja się nie skuszę. Niecałe trzy kilometry, dziesięć minut. Ale według mnie to jest dużo krócej. Jakie trzy kilometry? No tak, coś się zaktualizowało, już pokazuje półtora kilometra. Teraz pokazuje kilometr osiemset. Ponastawiali tych separatorów tutaj. Jak byłem tu ostatnio, nic takiego nie było. Widać, że to świeże. Co to jest w ogóle zakaz? Zakaz wjazdu? A oprócz tych separatorów w ogóle zmienili tutaj organizację ruchu. Tam jest droga jednokierunkowa teraz, a Google Maps skierował jeszcze złą trasą, czyli pod prąd. Dzień dobry. Proszę bardzo, miłego dnia.
Następnie skręć w lewo.
Wygoda w noszeniu tej torby jest przeogromna. W ogóle jej się nie czuję. Po prostu leciuteńka jak piórko, jak reklamówka z Biedronki. Także pod tym względem to jest dziesięć na dziesięć, ale minusy swoje ma.
Wjedź na rondo.
Nie nadaje się na ciężkie zakupy, nie nadaje się na podwójne jakieś zamówienia duże.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
No i przede wszystkim pizzy nie zmieści. Standardowa może jeszcze się zmieści. A tak na styk, bo taka około czterdzieści centymetrów to w ogóle zapomnij, chyba że ją złożę na pół. Dzwonił Bolt przed chwilą. Kurde, nie wiem, czy już go przegapiłem, czy jeszcze coś będzie dzwonił? Nie, przegapiłem, już się rozłączyło. Tak, trzysta jeden. Dzień dobry, Wolt. Nie mogę napisać wiadomości, bo nie ma internetu, bo tutaj zasięg słaby. Dzień dobry, dostawca. Domofon nie działa, w ogóle drzwi są zamknięte cały czas. Tak, Dzień dobry. Proszę bardzo. Co wam jeszcze mogę powiedzieć dobrego o tej torbie? To to, że jeżeli jeżdżąc na rowerze bolą was plecy od noszenia torby, to ta torba jest idealna. Tylko jedno ale, nie możecie wszystkich zamówień brać na tej torbie. Musicie wybierać, segregować. A dzisiejszy dzień no jest taki lekko średni do testu, bo wpadają mi same zamówienia, same lekkie paczuszki. No i nie ma jak w pełni przetestować tego plecaka. Mógłby pasibus spaść, ale to chyba o jedenastej trzydzieści mało osób chce jeść burgery. Kurde, gdzie ja pojechałem? Miałem jechać prosto, a zająłem pas w prawo. No ładnie, ładnie. A piękne słońce już się schowało. Pokazało się tylko na chwilę i powiedziało: nie, nie chce mi się, idę spać. <laughs> I przykryło się pod kołderką z chmur. Coś wam pokażę. Jesteśmy znów koło Wrocławii. Mijamy ją.
I tylko przejedziemy skrzyżowanie, to za skrzyżowaniem gwarantuję wam, że zacznie dzwonić Uber albo Wolt, albo Bolt. Miałem tak wczoraj, przedwczoraj, bo problem jest z tym, że aktualizacja... O, zobaczcie, dzwoni. No, to co mówiłem. I nie mówcie, że to jest jakiś przypadek. To nie jest przypadek. No i zobaczcie, oddalam się od tego miejsca i nie mam jak go teraz przyjąć, no. Bo muszę zrobić jedno kółko, a potem jeszcze drugie kółko i trzecie kółko, żeby tam dojechać. Więc no niestety, muszę to odrzucić. Ale normalnie to zamówienie zaczęło dzwonić idealnie jak już ruszyłem i już zacząłem skręcać. A o czym mówiłem? A o tej lokalizacji. No, że ta lokalizacja się aktualizuje co jakiś czas. Aplikacja wykrywa, że jestem przy Wrocławiu. Jak ja odjadę, to ona dalej myśli, że jestem tam, nie? Tutaj jest Starbucks na rogu. Mógłby Uber zadzwonić, bo tutaj Uber operuje. Max Premium Burgers z Wrocławia. No widzicie, Wrocławia. Podjechałem do rynku i się uruchomił Uber. Bierzemy Ubera dzisiaj pierwszy raz. W końcu Uber zadzwonił w odpowiednim momencie. Chleboteka Ruska, byliśmy tam na Wolcie dzisiaj. Kurczę, dzwoni Wolt. Zamówienie gotowe za jedenaście złotych, ale marna kasa z tego lwywa. Nie będę go brał. Zbliża się południe i zobaczcie, tyle ludzi już wyszło. Też to słońce spowodowało, że ruszyli. Przepraszam. Dzięki. Dzień dobry, Uber siedem F. Dzięki, tak już potwierdziłem, dziękuję. Tam jakieś pączki widziałem, same pączki o różnych smakach. Ale przecież tłusty czwartek za nami i to jacyś spóźnialscy. Bo przecież wiadomo, że normalnie pączku się nie je. Pączki się tylko je raz do roku. No tak to wygląda. Jak są przecież kolejki w tłusty czwartek w każdej cukierni stoi po dwadzieścia osób. Tak jakby normalnie w sprzedaży nie było tych pączków przez cały rok. No nie wiem, może to lepiej smakuje. Zaraz zobaczymy, ile wyszło w dwie i pół godziny. Dzień dobry, proszę bardzo. Zapomniałem o jednej rzeczy, że Uber questy przywrócił we Wrocławiu. Zaraz wam powiem. No, siedemnaście złotych brutto za dostawę, spoko. Dzisiaj jest quest dwuczęściowy. No, nie wyświetli się, bo nie ma neta. Wyjdziemy na zewnątrz, to zaraz sprawdzę, jaki tam quest jest na dzisiaj zaplanowany. O, jest. jeden na osiem mam zrobionych za czternaście złotych i potem siedem zamówień i jeszcze dwadzieścia cztery by wpadło. Przez cały dzień. Przy takim ruchu, jak jest teraz na Uberze, to tak może na styk bym zrobił. A teraz i tak zaraz chcę jechać na obiad i najwyżej później wieczorkiem wyjść ponownie. Ale czuję, że dzisiaj ta niedziela będzie taka spokojna. Jak teraz słońce wyszło, to już w ogóle. Dobra, jest już po dwunastej, także śniadania chyba już się zakończyły. siedem zamówień, dziewięćdziesiąt złotych, dwie i pół godziny. Wynik taki se. <laughs> Fajnie było testować nową torbę, która jest bardzo lekka, Przewygodna, ale niestety muszę ją zwrócić. Nie jest na moją kieszeń. Jakby kosztowała sto złotych, to bym taką zakupił, ale ponad dwieście, jak nie prawie trzysta, to jest dużo. A na necie wypatrzyłem inną czarną torbę, taką większą, pojemniejszą. I może ją zakupię i zrobię recenzję. A tymczasem pozdrawiam was i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.